Siemaneczko, wariatki i wariaty. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak poradziliśmy sobie z awarią, z tym wyrwaniem tyłu i jak udało nam się zwiększyć prędkość Ursusa do 61 km na godzinę. Oczywiście maksymalnej prędkości tego ciągnika. A więc do rzeczy. Tył został tam poklejony na te właśnie kleje. Tam będzie w dalszej części filmu pokazane, jak jeszcze żywicą epoksydową żeśmy dokładnie go uszczelnili. I w miejsce pompy oleju została założona przekładnia składająca się z dwóch kół zębatych. Pierwszego i reduktora głównego ze skrzyni biegów, któregoś koła zębatego, już nie pamiętam, które to było koło. A więc tak, jak żeśmy rozjechali, rozsunęli ciągnik tutaj na łączeniu skrzyni i mostu, no to wiadomo, wałki się rozjechały i wałek jeden został skrócony i ta łącznik górnego wałka w skrzyni został też skrócony i na łącznik zostało naspawane koło pasowe, koło zębate, które tutaj zaraz będzie pokazane, jak właśnie może ono się suwać i zazębiać taką odpowiednią tuleję z kołami zębatymi. Wałek w tulei z kołami zębatymi. Tutaj właśnie widać, jak przesuwa się. Został wykorzystany wybierak właśnie biegu czwartego, bo to jest właśnie koło zębate z biegu czwartego i on tutaj widać, jak zaskakuje, łączy wałek albo rozłącza. No to wtedy jak rozłączy, będzie z tym wałkiem, który wychodzi ze skrzyni, będzie przekazywał moment obrotowy na właśnie tą tuleję, którą tutaj widać, tą przekładnię, a to koło zębate, które tutaj widać, będzie się zazębiało z kołem, gdzie kiedyś z tego koła brał napęd wałek zależny z kół. Czyli tutaj zaraz przed mechanizmem różnicowym jest tam koło zębate i ten się właśnie zazębia, to koło zazębia się z tamtym kołem na wałku atakującym. No i w ten sposób mamy duże zwiększenie prędkości mechanizmu różnicowego, a tym samym jazdy. Widzicie, pod plecak poszła taka gruba blacha. To chyba bodajże trójka ta blacha albo czwórka, już nie pamiętam dokładnie. Nie mierzyłem jej tutaj na firmie. To jest wszystko do wzmocnienia, bo jak ten tył pękł, no to baliśmy się tak po prostu zostawić to, a przy okazji tego było mocowanie do tego wałka, do tego reduktora. Bo bez tej blachy, no w miejsce pompy oleju, jak gdyby go zamontował do tego plecaka oryginalnego, myślę, żeby to żeliwo popękało. Tutaj widzicie tylny zaczep od nowy, od Emki. Tu jeszcze jest jedna blacha z tyłu, która wzmacnia wszystko. Ta blacha na dole, gdzie podparty jest zaczep, ten Jest to wszystko z tą blachą dolną pospawane, to jest poskręcane. Tutaj na pochwach, jak widać, są jeszcze podkładki też z blachy trójki, aby wyrównać powierzchnię. To wszystko jest mocno poskręcane, także myślę, że tutaj nie ma szans na to, żeby coś pękło czy coś wyrwało, już jak ten skrzat, co podniósł cały ciągnik. Tutaj widzicie żywica epoksydowa. Jest to też wszystko uszczelnione. Jak na razie jest dobrze. Tylko się obawiam, czy to nie pęknie te kleje, kiedy wałek będzie założony gdzieś na krzyżak, będzie na dużym kącie pracy, czy to nie wyłupuje. Tutaj siłownik wspomagający w blasze, tutaj fajnie wycięta jest na niego miejsce. No, skrzat waży w tej chwili ponad tonę, więc musi być taki siłownik wspomagający. No i dwustronnego działania podnośnik, on też daje taką możliwość mu działania, bo wiadomo, on się na łapach podnosi do góry jak normalna koparka. No, tutaj widać jeszcze blachę, to jest trochę tak uszczelka, silikon, żeby to wszystko było szczelne, żeby żadne zanieczyszczenia się nie dostawały. Blacha gruba, <laughs> wygląda jak opancerzony. Pompa jak będzie z przodu zamontowana, tutaj będzie brała właśnie olej z korka spustowego. Gdzieś tu jeszcze na korpusie silnika założymy filtr, żeby wszystkie zanieczyszczenia zostały wybierane. Obciążniki na czas takich testów zostały zdjęte, no bo wiadomo po co będzie podskakiwać czy coś. A więc tak jak widać. Także Ursusem się fajnie jeździ. Już taką prędkością. Wiadomo, że silniczek jest słaby. Na pewno poleci tutaj jeszcze kompresor. Silnika jeszcze nie będziemy wymieniać, bo jest w dosyć dobrej kondycji. Także nie ma co szaleć z wymianą silnika. Dołożymy kompresor, jak w 30 jest dołożony i zobaczymy, jak to się wszystko będzie sprawowało. Tutaj właśnie telefon założyliśmy, żeby pokazać, jaką prędkością on jedzie, ale mamy kiepską drogę, więc trochę podskakuje, ciężko jest widać, ale tam potem z samochodu, jak jedzie osobówka, jadą chłopaki osobówką za mną, także coś tutaj skamerujemy, jaką prędkością. A więc wszystko fajnie wyszło, reduktor dobrze działa, można biegi bez problemu przełączać. Fajnie, bo na załączonym przyspieszaczu rusza się z jedynki, dwójki, trójki, przy małych obrotach silnika, małej prędkości skrzyni te biegi wchodzą jak w osobówce. Nie ma problemu przełączyć z tym głównym reduktorem. A więc co, oglądajcie, jak wygląda tutaj przyspieszanie tego ciągnika. Także tutaj zostawiam Was z filmami już. Pozdrawiam, Nareczka i cześć.
Oj, tu w górkę.
Ale chuj. Każdy go tam nie wybije go na to. Tutaj, tutaj. Ci przeszedł.
Ty no jebany 60 idzie.
Ty, wyprzedzimy go teraz, co?